Witajcie na moim kanale, a dzisiaj wielki pojedynek. Nadia kontra Wika, która z nich zostanie królową Orlika, tak? Kilka konkurencji.
Ale się zrymowałam.
Przygotowany jestem zawsze. I jedna z was, która wygra w tym odcinku, zgarnia nagrodę, którą będzie mogła wykorzystać w kolejnym odcinku. Nie powiem wam, o co chodzi, wy oczywiście, widzowie, dowiecie się też na koniec, tak jak one.
Zimno mi.
Jej zimno, wy zostawcie łapkę w górę, żeby było im cieplej. Suba takiego czerwonego jak Wika ma na sobie tą tego. Dzisiaj ogólnie jestem bramkarzem i będę też bronił na przykład karne sam na sam czy coś. I wyłonimy najlepszą kobietę na kanale Justka. Prezes niestety nie mógł wziąć udziału dzisiaj, bo tam jest na wyjeździe, ale no, w kolejnym starciu tutaj zweryfikuję tutaj. I Wera też.
On po prostu zmienia zawód, na trenera idzie teraz.
Trwa mecz tutaj, możecie zobaczyć, gdzie właśnie no, prezes tam jest na ławce i sędziuje tutaj maskotka Błaszkowska. Czy jesteście gotowe na disco?
Nie.
To ja wybieram sam na sam.
O nie. Wy chcecie mnie skatować w tym odcinku.
No nie udało się, nie dla Nadii takie triki. No udało się. Nie chciałem jej skasować, bo niech ma bramkę, no przygrywa.
Tak, tak, no już. Ja jestem dobra w ten kung fu. Nadia biegnie, biegnie, biegnie. Zwód. O, o, o! <laughs> Co to za dźwięki w ogóle? Niestety.
A!
Ale ja chciałam ci sitę założyć, wiesz?
A! A! Łatwo.
Nie, no ja się go boję.
Każdy się go boi.
Wika, zgubiłaś się?
O co ja się potknęłam? <laughs>
Jakbyś patrzeć, to dobra taktyka, nie? Wika się potknęła o niewystającą białą linię, ej.
Ja jestem po prostu taka malutka, że ja się o kruszek potknęłam, wiesz? Ej, ja nie wiem, co ja zrobiłam, serio.
Wygrałaś, Wika, pierwszą konkurencję. Dobra, to zagrajcie kamień papier i pierwsza wybierze sobie konkurencję.
3, 4.
A, jeszcze raz.
Jeszcze raz, bo Nadia no, pierwszy raz grała.
3, 4.
Wika, wybierz konkurencję, w której jesteś mega mocna.
Sam na sam.
Sam na sam, że 1 na 1, tak?
Tak, no sam na sam to jest, zapomniałam, że to jest coś innego.
No to i rozkładamy boisko i siał. Zasady są proste, gramy do 3 bramek lub siaty. No limit, możecie grać nawet 3 dni.
O nie.
Piłka między plecy. Na mój sygnał start. Startujecie. 3, 2, 2, start! Poszły, ruszyły. Wika przy piłce.
Wika przy zmyłce. Oj, myślałem, że siata. Oj, faul, kurde, Nadia wywaliła. Wika się prawie wywaliła. Co tu się stało? Kto zdobędzie pierwszą bramkę? A może jakaś siata? Może Wika zamknie to siatą. Pierwsza konkurencja by była na jej korzyść. Trzeba pamiętać, że ona wybrała właśnie grę 1 na 1, bo Wika ma taką taktykę na dzika. Jak macie opaskę Wiki, kupiliście ją, to wiecie, że tam jest znak specjalny Wiki. Nie było siaty. To może być długi mecz, naprawdę. To może trwać latami. Kto wie, czy skończy się w tym stuleciu. Aj! Aj! Klasycznie zaczyna Wika. O kurde, dobra kombinacja ruchów. Aj, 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 zamiast buta Wika, bo tutaj bezpieczeństwo BHP. Stopujemy czas. To musisz więcej tak... Musisz więcej strzelać bramek, wiesz? Więcej bramek. Jedna rada. Więcej bramek strzel, więcej bramek, okej? Dobra, gramy, gramy! Aj, może teraz, może teraz! Jest pierwsza bramka dla Wiktorii, niesamowite. 48 minuta meczu, 1-0, a Wika nadal, zobaczcie, rozwiązany but. To jest but, który strzela bramkę. Widzicie rozwiązane buty, komentator skuty. I Nadia odpowiada, Nadia widać, że wkurzona jest ostro. Chciała siatę, chciała zakończyć ten mecz, ale nie. Oj, znowu! Znowu! O Jezu, Wika, jak ty byś tam dołożyła nogę, to byś ją skasowała, wiesz o tym.
Cicho, jestem skupiona.
Oj, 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 no nie mogę tego zaliczyć, nie mogę tego zaliczyć, ale piłka, patrz, pusta bramka, nie, nie, nie ma, nie, obroniła, wstawaj, wstawaj, bo ona gra przecież. Oj, oj, faul?
Zahaczyła się, no.
Ale to zahaczyła się, czy ty ją zahaczyłaś?
No celowo nie.
Faul, Nadia?
Nie.
Czy Nadia jest fair play? Mówi, że nie? Nie. Jakby powiedziała, że tak, to i tak by nie było. Wymęczą się na tym 1 na 1, nie będą miały siły zagrać w ogóle dalej, nie? No i może teraz, może teraz, dobrze aj, ale zderzenie. Aj, znowu. Uwaga, bo może być, o Jezus, i pusta bramka, i tylko, oj, faul, faul. Co powinien sędzia zrobić? Był faul i była bramka po faulu. W takich sytuacjach się chyba bramkę uznaje i jest jeszcze karny. 2-0 dla Wiki, tak? Karnego możemy zrobić takiego, że piętki strzał od bramki do bramki. Nie możesz bronić. No i Wika jak trafi z piętki do bramki Nadii, no to 3-0 i wygrała, można powiedzieć. Ale szanse są nikłe. Aj, no i nic. No i gramy dalej. Bramka wraca na swoje miejsce, 2-0 Wika, gramy dalej. Oj, może teraz 2-1? Wyratowała piłę. No i 2-1. I 2-1, Nadia odpowiada. Ale że nas wody robi, nie? O nie, o nie! 2-2. Widzicie, jak ten mecz się odwraca?
Bylebym siaty nie dostała.
Jedna bramka dzieli od wygranej. Ajajaj, mogłaś Wika biec, mogłaś biec, jak ona leżała, mogłaś ją dynamicznie... O, patrz, patrz, co się dzieje, patrz, co się dzieje. No i ja pierdzielę, co tu się stało? No i Nadia wygrała 3-2, ale jaki ślizg, jakie poświęcenie Wiktorii.
To też nagrodźcie brawami w komentarzach, ale to nie koniec filmu, bo jeszcze jest przed nami 3 albo 4 albo 100 tysięcy konkurencji. Co się stało, co się nie udało?
Szyny były złe, podwozie też było złe.
Nie? A, podwozie, no i szyny jeszcze też były.
No i te szyny.
Konduktor pijany, no nie.
Co się udało w tym meczu? Jak to z twojej perspektywy wygląda? Łatwo, niełatwo, S, I.
No, na początku były problemy Najmana, nie?
Ale potem było S, I, G, G, W, P.
No, było jest. No.
Okej, zmiana planów, jest mi zimno w ręce, więc kolejna konkurencja to rzuty karne. Każda strzela 5 karnych. Ja bronię, one strzelają. Wiesz to, stary?
To chyba nie było specjalnie.
Specjalnie content, stary. Która pierwsza? 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Wika zaczyna, ja idę na budę. Wszystkie wyciągam piły.
Weź mi wpuść.
Bronić ci? Dobra, bronię.
No i nice.
Równego tak nie strzelała. Ta jest cienka, ona jest, nadia jest cienik. Kurde, co tu się dzieje, chłopie? Ej, nie masz szczuba z całej pety. Ja jestem początkującym bramkarem. Taktyka jest taka, że rzucam się w tamtą, potem w tamtą, cały czas na zmianę.
Ta, pewnie powiedział, że teraz specjalnie wpuścił, żeby teraz pokazać, że jest dobrym bramkarzem, a to nieprawda. Kurde! Bo nie chciałam w środek, bo bym w ciebie trafiła.
Dzięki za uratowanie mojego życia.
No nie ma szans, idzie to w okno, ale nie powiem ci, które.
Kurde! Nie sprawdziło się w żadnym strzale, bo Wika strzela w środek, a ta w drugą stronę, więc nie robię tego już. Nie ma! Co ja miałem tu bronić?
Górny miał być.
Ja jestem samym bramkarzem chyba.
Weź się ruszaj na tej bramce, rzucaj się.
Teraz się rzucę, obiecuję.
Jak teraz będzie w środek.
Dobrze nie zmieniła, jeszcze patrzyłaś tutaj.
Nie patrzyłam, gdzie chciałam strzelić.
No ja najlepsi tak mają, nawet Ronaldo się myli tak czasem.
Panienkę.
Ja muszę Nadię wyciągnąć. Gdzie? Synek, córka, gdzie lecisz, gdzie lecisz?
Szczupa.
<laughs> No prawie. Dobrze, mam dwa.
Nadia ma 4. A ty już Nadia strzeliłaś wszystkie?
Nadia jeszcze jedna.
Brawo! Mamy to.
Jak ją staranował, co to jest, ej?
Ale się obsrałam.
Dobrze, 3-2, tak jest. Dostaję 2-0, a jeszcze teraz będą poprzeczki, czyli nie trafię żadnej. Ja nie mogę, idę stąd.
Kolejna konkurencja poprzeczki. Ile chcecie strzelać? Raz?
2.
Tak, jedna wystarczy.
Mamy 3 piłki, zróbmy 3 strzały po prostu, a jak żaden nie trafi, to zrobimy jeszcze jedną serię po prostu, okej?
Przecież Nadia trafi wszystkie.
Na pewno.
Dobra, Nadia, powiedz, w którą poprzeczkę strzelasz.
W dolnym.
Dobrze, o to chodzi.
Uff.
Nie ma, Wika się cieszy.
To już jest ten taki śmiech rozpaczy.
Śmiech,
Idź do domu, Nadia.
No i trafiła, no i trafiła.
Kto cię tu zaprosi?
No i czy będzie 2 na 3?
Będzie.
Będzie. Zbyt pewna, zbyt pewna. Wika?
Dobra, przecież ja i tak zero trafię.
Uderz najpierw z tej, co Nadia trafiła, bo ona jest szczęśliwa podobno.
No to zostawię ją na koniec, bo ja pierwsze dwa to nawet nie podniosę piłki.
Wika też czuje 2 na 3. Okej. Pierwsza niżka taka na rozeznanie, ale kolejna to mi się wydaje, że już będzie 100%.
Mi się wydaje, że 100% nietrafionych.
Wika jakbyś się wyżej trochę spróbowała. Możesz tylko w bramkę, jak trafisz w bramkę, to masz 2 punkty, wygrywasz.
Ale górą, dobra?
Ten but się nie mieści pod piłkę i to dlatego.
Aj. Ale 3 strzały pewne w bramkę.
Ale ja nie mogę w tych butach kopać, naprawdę, bolą mnie tak paluchy, że... Nadia trafi teraz poprzeczkę za pierwszą próbą, to wy zostawiacie subskrypcję na tym kanale.
Przecież nie trafi, no przecież ona strzela jak Wika, nie? To nie ma szans. Nie ma!
Nie odzywaj się do mnie. Nigdy więcej z tobą nie nagrywam. Dobra, idę do domu.
Jednogłośną decyzją boiska, królową Orlika, najlepszą dziewuchą Błaszka została na boisku, została w piłkę.
Ej! <laughs>
Na moim kanale Justek Freestyle. Nadix Football, wielkie brawa, gratulacje! Koronacja, korona dla Nadii. Napiszcie gratulacje, no i oczywiście...
Ale...
Gratulacje.
O kurde, widzicie?
Byłaś lepsza.
Była lepsza.
No, ja wiem.
W tym roku była... A, kolejna konkurencja MMA. W tym roku Nadia okazała się lepsza. Jak będzie w przyszłym roku? Zobaczymy. Nadia, oto twoja nagroda. Popsułeś koronę?
No, jakoś tak wyszło.
Trzymaj, naprawię tą koronę. Przeczytaj tutaj widzom, nie pokazuj, bo jest brzydko napisane, ja napisałem. Nadii nagroda to cały dzień na tak zobaczycie w kolejnym odcinku na kanale, pewnie za jakiś czas.
Cały dzień na tak.
Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie zobaczyć cały dzień na tak z Nadią, ze mną, Wiką, prezesem. Siemano.